Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Camper4Life, na którym nagrywamy filmy i pokazujemy podróżowanie kamperem z naszymi dziećmi. Dzisiaj jesteśmy już standardowo na Dolnym Śląsku, w Parku Krajobrazowym Gór Sowich, na Przełęczy Woliborskiej. Stąd planujemy jutro ruszyć na Kalenicę, a dzisiaj nocleg. Nasz kamper jest zaparkowany tam. Dojazd tutaj z Wrocławia zajmuje około godzinkę. Jest bardzo dobry, dojeżdża się drogą asfaltową. Tutaj na parkingu znajduje się niedawno postawiona wiata, także można się schronić przed deszczem. Jest miejsce na ognisko. W planach dzisiaj mamy ognisko również, <laughs> także zapraszamy serdecznie. Zobaczcie, jak dzisiejszy wieczór spędzamy. No a jutro ruszamy już pełną parą na górę. Cześć, witamy Was w kolejnym dniu. Właśnie wstaliśmy, spaliśmy na Przełęczy Woliborskiej. Ruszamy stąd czerwonym szlakiem na Kalenicę. Czas przejścia według mapy to 1,5 godziny, ale my szacujemy, że będziemy szli około 2. Zapraszamy serdecznie, chodźcie zobaczyć, jak wygląda szlak na górę.
Szlak zaczyna się przy ulicy i przy parkingu.
Zaraz za tą wiatą.
O, tak wygląda początek. I teraz mamy podejście na Popielak. Minęła połowa naszej wędrówki. Zajęło nam to godzinę. I tutaj jest takie jedno ostre podejście. O matko, ktoś jedzie na rowerze.
Jesteśmy na podejściu na Popielak. Jak się idzie?
Nie fajnie.
No.
No chodźcie, damy radę już bliziutko. Podejście wymagające. Krótkie, ile to ma? Ze 100 metrów, 200 tego podejścia, ale jest naprawdę stromo.
No, a przed chwilą ten pan jechał na rowerze bez kasku i jeszcze na pełnej petardzie.
Ale takim prawie jak jakiś Wigry 3. To nie jakiś górski MTB, tylko zwykły rower. Jesteśmy już na górze, cała trasa zajęła nam 4,5 km. Szliśmy 3 godziny. Generalnie trasa dla zaawansowanych górskich dzieci. Nasze <laughs> już miały kryzys wieku przedszkolnego pod koniec, no ale doszły, także na nogach, bez noszenia. Ale trzeba mieć już delikatną wprawę.
No to na pewno nie jest trasa na pierwszy raz w góry.
No zdecydowanie. Ale widoki są naprawdę super na górze.
No.
Panorama ładna.
No, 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 no.
Podoba ci się, Nina? A co ci się najbardziej podoba?
Na zakończenie dnia podjechaliśmy do miejscowości Kamionki i idziemy do Smoczej Jamy. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. To jest taka bardzo ciekawa jaskinia. Z parkingu, na którym się znajdujemy, to jest około 10 minut pieszo. Chodźcie.
Podejście bardzo strome, ale bardzo dobrze oznaczone. Niby 10 minut. No mamy nadzieję, że krócej. A to już chyba tu. Czyli właściwie to nawet nie jest, słuchajcie, 10 minut. To jest, <laughs> nie wiem, 5, 6. Moment. Wow! Ale mega! Ja dziękuję. Ja dziękuję. Prawdziwa jaskinia smoka.
Wow!
To już koniec przygód w dniu dzisiejszym. Dziękujemy bardzo, że wytrwaliście do końca naszego filmu. Jeżeli podobał Wam się nasz materiał, to prosimy, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, zasubskrybujcie nasz kanał, będzie nam bardzo miło, daje to też bardzo dużo energii, takiego kopa, aby ten kanał rozwijać. No i oczywiście zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek, który będzie już wkrótce. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć!
No i co w końcu zdecydowałeś?
Nie wiem.
Dojechaliśmy do Srebrnej Góry i w momencie, kiedy znaleźliśmy ten parking, rozpętała się taka o burza. I teraz zastanawiamy się, w którym miejscu mamy stanąć. <laughs> I robimy już czwarte kółko albo piąte. No.
Nic nie widzę. O, dobrze, że się błyska.
Ja dziękuję, jaka burza. Zobaczcie na to.
Czekaj, bo odsłoń lusterko.
Ja dziękuję. Czekaj, no ja muszę to nagrać.
Nie widzę, Aga, nic ten.